Spakuj ze mną trzy zamówienia dla Andrzeja, dla Sebastiana i dla Kacpra. Przechodzimy do pierwszego zamówienia na łańcuch królewski 4 mm z zawieszką orzeł. Zobaczcie, jak on fajnie się prezentują i wrzucamy wszystko do naszej właśnie tutaj saszetki. Za chwilę przejdziemy do czego? Do kolejnego zamówienia i saszetkę wrzucamy tutaj do naszego pudełka. Drugie zamówienie, tu mamy łańcuch królewski 6 mm z zawieszką Black Cross. Jeszcze zobaczcie, jak on fajnie się prezentuje, a ja tu sobie przygotuję właśnie saszetkę i słuchajcie, też mamy naprawdę wiele rozmiarów łańcuchów, wszystko, co sobie wymarzycie. Też mamy bransoletki, tu mamy drugie zamówienie, tu mamy łańcuch królewski 8 mm z zawieszką poker. Jeszcze zobaczcie, to jest dosyć masywna zawieszka, więc uprzedzam, ale wymiary każdej zawieszki też macie podane na stronie i też wrzucamy tutaj do saszetki i te wszystkie zamówienia dzisiaj będą właśnie wysłane, a jutro będą u szczęśliwych właśnie mężczyzn. I słuchajcie, pierwsze spakowane, drugie i trzecie, a jak też chcesz kupić łańcuch, to wejdź na metini.pl, ulepsz outfit i zamów teraz.